Drodzy umiłowani bracia i siostry, mam dziś dla was pilne przesłanie. Jest to przesłanie nadziei, uzdrowienia, błogosławieństw i cudów. Bóg odwiedzi wasz dom. Tak, dobrze przeczytałeś. Wszechmogący Stwórca Wszechświata osobiście przyjdzie do twoich drzwi. To nie jest sen ani mistyfikacja, ale boska obietnica, która została mi objawiona. Jeśli wierzysz w Boga, On słyszał twoje wołanie, widział twoje zmagania i czuł twój ból. Zna wyzwania, przed którymi stoisz, ciężary spoczywające na twoim sercu i bitwy, które toczysz. Chce przynieść ci ulgę, pocieszenie i zwycięstwo. Bóg pragnie wylać na ciebie swoją miłość, łaskę i miłosierdzie. Jednak, drodzy przyjaciele, jest pewien warunek. Musisz otworzyć przed Nim swoje serce i dom. Musicie być gotowi przyjąć i powitać Go z otwartymi ramionami i drzwiami, ponieważ On nie będzie się do was narzucał, przyjdzie tylko tam, gdzie zostanie zaproszony. Nie zwlekaj więc ani nie wahaj się, bo dziś jest dzień Twojego nawiedzenia. Nie martw się o stan swojego domu, ponieważ Bóg nie dba o dobra materialne ani światowe standardy. On troszczy się tylko o Twoje serce. Nie pozwól, by powstrzymał Cię strach, wstyd czy duma. Otwórz przed Nim swój dom, serce i życie, a zobaczysz, jak On przemienia wszystko w jednej chwili. Nie myśl, że to nawiedzenie ma na celu wyłącznie fizyczne uzdrowienie lub materialne błogosławieństwa. Nie, drodzy przyjaciele, Boże nawiedzenie wykracza poza sferę fizyczną. On uleczy Twoje złamania, naprawi Twoje relacje i przywróci Twoją wiarę. Bóg obsypie błogosławieństwami Twojego ducha, umysł i duszę, czyniąc cuda, które pozostawią Cię w zachwycie nad Jego mocą i miłością. Uznaję moją zdolność do potwierdzenia tego, ale proszę, zważ na to pilne przesłanie, nie zwlekaj. Nie pozwól, aby rozproszenie, zajęcie lub wątpliwości uniemożliwiły Ci powitanie Boga w Twoim domu. Kiedy On przychodzi, przychodzi z celem i planem, aby dotknąć i przemienić Twoje życie na zawsze. Nie przegap tej okazji.
Ponieważ może się już więcej nie powtórzyć. Moi drodzy bracia i siostry, błagam was, abyście przygotowali swoje serca i domy na Boże nawiedzenie. Uwolnijcie się dziś od wszystkiego, co może przeszkadzać Jego obecności i powitajcie Go z radością i oczekiwaniem, bo On jest wierny, a Jego obietnice nigdy się nie załamują. Otwórz przed Nim swój dom i bądź świadkiem Jego wyłania na ciebie miłości, uzdrowienia, błogosławieństw i cudów. Niech Jego nawiedzenie będzie nowym początkiem w twoim życiu. Amen. Skomentuj amen, jeśli wierzysz. Pomimo wyzwań, nie porzucaj swojego celu ani nie wątp w to, co Bóg w tobie zaszczepił. Pośród burzy oprzyj się zwodniczym podszeptom wroga, który namawia cię do poddania się. Bóg rozumie twoje zmagania. Słyszy twoje błagania i widzi twoje łzy. Obfite żniwo jest w drodze do ciebie, żniwo pokoju, błogosławieństw, uzdrowienia i obfitości. Wszystko, na co czekałeś, o co płakałeś, czego szukałeś i o co się modliłeś, jest na wyciągnięcie ręki. Kluczem jest nie poddawać się, wytrwać i znaleźć radość w każdej sytuacji. Twoja wiara przyniesie nagrody, na które liczyłeś. Jeśli czujesz się zmęczony, jestem tutaj, aby rzucić światło potwierdzenia. Bóg organizuje wydarzenia w Twoim życiu, kierując nie tylko Twoją ścieżką, ale także ścieżkami tych, którzy Cię otaczają, aby doprowadzić Cię tam, gdzie powinieneś być. On jest odpowiedzialny nie tylko za Twoje życie, ale także za okoliczności i wszystko, co napotykasz. Nic nie dzieje się przez przypadek. Dlatego nie pozwól, by niepowodzenia Cię pokonały. Jeśli rzeczy nie rozwijają się zgodnie z oczekiwaniami, powstań ponownie, ponieważ Bóg pozwala tylko na to, co jest zgodne z Jego planem. Twoje obecne wyzwania nie są przeszkodami, ale kamieniami milowymi w kierunku Twojego celu i błogosławieństw, które Bóg ma dla Ciebie w zanadrzu. Być może zostałeś przeoczony, zdruzgotany lub sprawiono, że zwątpiłeś w swoją wartość pięknej historii miłosnej. Bóg chce, Abyś uwolnił się od tych negatywnych myśli i ponownie przyjął miłość, abyś uwierzył w pragnienia, które On umieścił w twoim sercu. Możesz obawiać się, że miłość nie jest przeznaczona dla ciebie, ale to jest oszustwo wroga. Tęsknota w twoim sercu została zasadzona przez Boga w określonym celu, a On doprowadzi ją do skutku w wyznaczonym czasie. Zaufaj Bogu w każdej próbie. Jestem tutaj, aby cię wspierać. Nie jesteś sam w tej podróży, nawet jeśli niektórzy odeszli, gdy sprawy stały się trudne. Ja nigdy nie odejdę. Jestem ten sam wczoraj, dziś i na wieki, Bóg, który uwolnił cię od depresji, myśli samobójczych, lęku, strachu, niepewności, samotności, trudności finansowych i złamanego serca, jest tym samym Bogiem, który może uratować cię z obecnej sytuacji. Zrobiłem to już wcześniej i zrobię to ponownie. Zaufaj mi, trzymaj się mojej niezachwianej dłoni, szukaj mnie, a znajdziesz mnie. Skup się na mnie pośród burzy, która cię otacza. Poprowadzę cię bezpiecznie. Przezwyciężysz to. To, co masz dziś odkryć, jest transformujące. W jednej chwili walczysz o zapłacenie rachunków, przytłoczony zmartwieniami finansowymi, a w następnej chwili bez wysiłku przyciągasz bogactwo. On cię stworzył, więc jesteś dobry. Nie jesteś pomyłką, odpadem, wadą ani niczym podobnym. Bóg chce, abyś dziś wiedział, że wciąż jesteś piękny. Wciąż jesteś Jego arcydziełem. Chcę, abyś rozpoznał swoją wartość i wartość, abyś zrozumiał, jak naprawdę jesteś cenny. Nie każdy zasługuje na miejsce przy twoim stole. Twoja obecność ma moc, a twoje namaszczenie jest silne. Masz zdolność zmieniania atmosfery, gdy wchodzisz do pokoju. Bóg stworzył cię celowo. Dziś Bóg przemawia do ciebie. Wie, że stoisz w obliczu wyzwań i bólu emocjonalnego. Może się wydawać, że gdy tylko pokonasz jedną przeszkodę, pojawi się kolejna. Pamiętaj, że nie zawsze uspokajam burzę wokół ciebie, czasami uspokajam burzę w tobie, abyś się nie zachwiał. Wzmacniam cię w sposób, który może nie być dla ciebie widoczny. Przezwyciężymy to razem, tak jak zawsze to robiliśmy. Wszystko będzie dobrze. Ufaj, że Bóg obiecuje ci długie życie i wypełni twoje późniejsze lata obfitością. Twoje obecne wysiłki nie idą na marne, a twoje posłuszeństwo nie pozostaje niezauważone. Zamiast skupiać się na tym, co wydaje się złe lub czego brakuje w twoim życiu, skup się na rzeczach niebiańskich. Poświęć chwilę na zatrzymanie się, uwielbienie i dziękczynienie. Zmiana perspektywy ujawni, że jesteś błogosławiony w swoich przyjściach i odejściach. Oferuję Ci wymianę Twojego ciężkiego serca na mój pokój, pozwalając Ci żyć swoim życiem, podczas gdy ja pracuję za kulisami. Żadne zadanie nie jest dla mnie zbyt wielkie. Wróg nie jest zainteresowany Twoim majątkiem ani pieniędzmi, ale raczej Twoim umysłem, sercem, wiarą, pokojem, radością i, co najważniejsze, Twoim namaszczeniem. Będzie celował w Twoją rodzinę i bliskich, aby do Ciebie dotrzeć. Nie jesteś atakowany za rzeczy materialne, ale za niewidzialne aspekty Twojego życia. Dlatego radzimy zachować czujność. Wróg ma na celu oszukanie cię, byś poczuł się przygnębiony i przygnębiony, osłabiając twoją fizyczną, emocjonalną i duchową siłę, by wytrzymać jego ataki. Domagaj się obfitości nawet wtedy, gdy Bóg wydaje się niezmienny w twoich okolicznościach, ponieważ Jego uwaga często skupia się na przemianie ciebie w danej sytuacji. Twój charakter, wewnętrzna siła i uczciwość są dla Niego kluczowe, ponieważ są to trwałe cechy niezbędne do powołania twojego życia. Uznaj, że w twoim bólu jest cel. Amen, jeśli wierzysz, że gdy zbliżasz się do swojego przeznaczenia, bitwy nasilają się, a ścieżka staje się coraz trudniejsza. Przeszkody te oznaczają bliskość przeznaczenia. Ten sam Bóg, który obdarzył cię łaską na początku, pomoże ci dokończyć podróż. On dokładnie wie, dokąd zmierza twoja podróż. Poświęć na to chwilę. Modlitwa z czasów biblijnych przynosi dobrobyt i obfitość w twoim życiu.
Jeśli jesteś osobą uduchowioną i empatą pragnącą ulepszyć świat poza sobą, to jest to dla ciebie kluczowe przesłanie. Gdy wysłuchasz tej boskiej modlitwy, zdejmiesz klątwę ubóstwa i przywrócisz swoje połączenie z wszechświatem. Umożliwi ci to poszukiwanie, manifestowanie i otrzymywanie bogactwa błogosławieństw. Kliknij link w mojej biografii i posłuchaj tej jednominutowej modlitwy, leżąc w łóżku i zastanawiając się nad wszystkim. Jezus oświadcza, wykonało się, przestań się martwić. Rozluźnij szczękę, opuść ramiona, rozluźnij brwi i weź głęboki oddech. On wszystko zaaranżował dla twojej korzyści i swojej chwały. Jesteś bezpieczny w Jego rękach. Pewne rzeczy musiały zostać ujawnione dla wzrostu, ponieważ prawda musiała wyjść na jaw. Teraz jesteś na ścieżce prowadzącej na wyższy poziom. Bóg zmienia cały bieg twojego życia. Chociaż w przeszłości mogłeś stawić czoła wyzwaniom, On obdarza cię trwałą radością. Przygotuj się na bycie świadkiem dobroci Pana. W twoim życiu będą działy się cuda, On jest bliski obalenia diagnoz i złamania klątw. On demontuje uzależnienia i rozprasza strach. Nie będziesz już dłużej dręczony przeszłymi bólami, zamiast tego będziesz rozkoszować się chwałą nowego dzieła, które On ma zamiar wykonać. On jest Bogiem, który cię uzdrawia i przywraca, a Jezus spełnia najgłębsze pragnienia twojego serca. Mam wiarę w siebie. Często czujemy się zniechęceni i zniechęceni w obliczu wyzwań. Jednak to, że jesteś atakowany, nie oznacza, że Bóg nie jest po twojej stronie. Może to oznaczać, że jesteś bliżej błogosławieństw, które Bóg ci obiecał, niż ci się wydaje. Dlatego nie pozostawaj pokonany. Nie pozwól, by strach, zmartwienie, zwątpienie czy niewiara zdominowały twoje myśli. Zastąp kłamstwa wroga prawdą zawartą w Słowie Bożym. On jest wierny i zawsze dotrzymuje swoich obietnic. Możesz płakać, jeśli tego potrzebujesz. Ale pamiętaj, że błogosławieństwa są w drodze. Proces bycia kształtowanym przez Boga może być bolesny i niewygodny, ale jako dziecko Boże ewoluujesz w coś pięknego. Podejmij tę podróż, ponieważ czeka na ciebie wiele nowych przygód, relacji i możliwości. Transformacja, którą przechodzisz, będzie promieniować mocą i przynosić uzdrowienie innym.
Chociaż proces ten może być trudny, pamiętaj, że Bóg jest zawsze dobry. Uważaj, aby nie postrzegać okresu samotności jako kary, ale raczej jako okres przygotowań. Unikaj angażowania się w relacje z kimkolwiek, kto może odciągnąć cię od Bożego planu dla twojego życia. Skoncentruj się na podążaniu za wolą Bożą i nie pozwól, by coś cię rozpraszało. Bóg chce, abyś zrozumiał, że w tej chwili nie jesteś zapomniany. Twoja cierpliwość zostanie uhonorowana, ponieważ zdecydowałeś się czcić Go w czasie oczekiwania. Dziękuję Ci, Jezu, za wszystko. Przyjmij wszystko w moim imieniu. Dzisiaj odkryjesz coś, co zmieni Twoje życie. W jednej chwili możesz zmagać się z płaceniem rachunków i być przytłoczony zmartwieniami związanymi z pieniędzmi, a w następnej chwili możesz zacząć przyciągać pieniądze bez wysiłku. Co powoduje tę zmieniającą życie zmianę w życiu ludzi? Jest to tak zwany genetyczny kod bogactwa. Gdy go aktywujesz, twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Możesz aktywować swój genetyczny kod bogactwa już dziś. Zaleca się aktywowanie tego kodu teraz, gdy ta strona jest nadal dostępna. Kliknij link w moim komentarzu, aby aktywować swój genetyczny kod bogactwa. Usuń ograniczenia narzucone przez Boga i te, które sam sobie wyznaczyłeś. Zamiast skupiać się na tym, czego ci brakuje lub na obecnych okolicznościach, pamiętaj, że szanse mogą wydawać się przeciwko tobie, ale Bóg Wszechmogący jest po twojej stronie. Nie jesteś sam, ty i Bóg stanowicie większość. Jeśli Bóg jest po twojej stronie, kto może stanąć przeciwko tobie? To, co zaplanował dla twojego życia, urzeczywistni się w imieniu Jezusa. Dostosuj się do Niego. Poproś Go, aby wzmocnił twoją wiarę, abyś mógł być świadkiem Jego dobroci w swoim życiu i otrzymać wszystkie błogosławieństwa, przełomy i cuda przeznaczone dla ciebie, zmęczonego podróżnika. Być może czujesz się wyczerpany, ponieważ dźwigasz więcej ciężarów, niż powinieneś. Uwolnij przeszłość i pozwól Bogu cię uzdrowić i przywrócić. W tym przywróceniu będziesz świadkiem kochającego Boga, który pragnie, abyś go ścigał. Z nowo odkrytą siłą, która nie jest już marnowana na pozbawione radości zajęcia, podejmij życie pełne miłości, przebaczenia i postępu.
To jest prawdziwe uwielbienie, wierność i posłuszeństwo Bogu, nawet pośród bólu i w oczekiwaniu na błogosławieństwa. Powszechne jest zmaganie się z niecierpliwością i niepokojem w tych okresach, czując się zapomnianym przez Boga. Pamiętaj jednak, że Bóg w swojej wielkości nigdy nas nie przeoczy. Zapewniamy, że jako nasz Stwórca rozumie On każdy aspekt naszej istoty i obdarzy nas błogosławieństwami w odpowiednim czasie i miejscu. On jest nieustannie obecny i świadomy naszej gotowości na przyjęcie Jego darów. Przyznaj, że zmęczenie, frustracja, niepokój, stres i rozczarowanie wynikają z próby niezależnego kontrolowania wyników. Dziś porzuć swój harmonogram na rzecz Jego spokoju. Zaufaj, że to, co jest Ci przeznaczone, spełni się w swoim czasie, bez żadnych przeszkód. Chociaż możesz się spieszyć, pamiętaj, że Boże wyczucie czasu jest doskonałe. Powodem, dla którego czujesz się zmęczony, sfrustrowany, niespokojny, zestresowany i rozczarowany jest to, że próbujesz kontrolować wszystko na własną rękę. Dziś zachęcam Cię do porzucenia własnych planów i przyjęcia pokoju poprzez zaufanie, że to, co jest dla Ciebie przeznaczone, nadejdzie we właściwym czasie i nic nie może temu zapobiec. Niech błogosławieństwo Pana spłynie na Ciebie. Dla tych, którzy wierzą w Boga, modlę się za kobietę, która to czyta. Starając się zaufać Bożemu planowi na jej przyszłość. Niech znajdzie pokój i zrozumienie, czekając na Jego wskazówki. Pomóż jej zbliżyć się do Boga i uczyć się od Niego w tym niepewnym czasie. Obdarz ją mądrością, by nie spieszyła się naprzód, ale szła w zgodzie z Jego celem. Otocz ją łaską i boską obecnością. Amen. Wierzę w Boga, który jest większy niż jakiekolwiek wyzwanie, przed którym dziś stoję. Ufam, że On sprawuje kontrolę i ma pomyślny plan na moją przyszłość. Niezależnie od tego, czy chodzi o uzdrowienie, przywrócenie relacji, przełom finansowy, małżeństwo czy dzieci, wierzę w świetlaną przyszłość pod Jego przewodnictwem. Odnajduję jednak wielki spokój, wiedząc, że Bóg troszczy się o mnie i zawsze będzie mnie wspierał. Dopóki będę z Nim chodzić, nigdy nie zabraknie mi niczego. Potwierdzam moją miłość do Ciebie, Boże.
Nie spieszmy się w tym okresie z powodu niecierpliwości. Często pragniemy wyprzedzać Boga, wierząc, że gdzie indziej jest lepiej. Jednak wyprzedzanie Boga zwykle prowadzi do żalu. Kto chce życia wypełnionego żalem? Mądrzej jest czekać na Boga, być w pokoju, niż pędzić naprzód, a potem spędzać lata na sprzątaniu bałaganu. Moi drodzy bracia i siostry, dzielę się z wami pilnym przesłaniem, które Bóg umieścił w moim sercu. Jest to przesłanie nadziei, miłości i odkupienia. Dzisiaj Pan odwiedzi wasze domy ze swoją boską obecnością, uzdrawiającym dotykiem i obfitymi błogosławieństwami. Musicie jednak otworzyć swoje serca i domy, aby Go przyjąć. On nie wchodzi siłą, ale puka do drzwi waszego życia, czekając na wasze zaproszenie. Nie zwlekaj, ponieważ czas ma kluczowe znaczenie. Wizyta Pana jest rzadką i cenną okazją, której nie można przegapić. To szansa na doświadczenie Jego mocy i obfitej łaski. Nie bój się, bo Pan przychodzi z dobrymi intencjami. Przychodzi, aby uleczyć złamanych na duchu, naprawić rany duszy i przynieść pokój i pocieszenie tym, którzy walczą. Przynosi obfite błogosławieństwa, które przeleją się i pomnożą w Twoim życiu. Co najważniejsze, przynosi cuda, ponieważ nie ma dla Niego rzeczy niemożliwych. Potrafi przemienić smutek w radość, chorobę w zdrowie, a beznadzieję w nadzieję. Nie pozwól, aby ten dzień minął bez otwarcia serca i domu na Pana. Nie pozwól, aby strach, zwątpienie lub duma przeszkodziły Ci w otrzymaniu wszystkiego, co On ma dla Ciebie w zanadrzu. Ci, którzy przyjmą Go do swoich serc i domów, zostaną obsypani Jego miłością, miłosierdziem i dobrocią. On zmieni Twoje życie, a Ty zostaniesz na zawsze przemieniony. Zaufajcie sobie, drodzy przyjaciele. Nie czekajcie, aż będzie za późno. Nie pozwólcie, by natłok zajęć czy rozproszenia świata uniemożliwiły wam doświadczenie boskiej obecności Pana. On stoi przed twoimi drzwiami i niecierpliwie czeka, aż zaprosisz go do środka. Nie przegap tej okazji, ponieważ nigdy nie wiadomo, kiedy może się ona powtórzyć w tym chaotycznym i niepewnym świecie. Wizyta Pana jest latarnią nadziei, promieniem światła i źródłem siły. Tak więc bez wahania, bez wątpliwości, otwórz swoje serce i dom dla Pana.
Wpuść Go i bądź świadkiem, jak Jego moc, miłość i chwała objawiają się w Twoim życiu. Niech to pilne przesłanie rozpali Twojego ducha i skłoni Cię do działania. Niech służy jako przypomnienie, że Bóg jest zawsze po Twojej stronie, gotowy obficie Ci błogosławić. Otwórz swoje drzwi, otwórz swoje serca i powitaj Pana w swoim domu już dziś. Niech promienne oblicze Pana będzie nad Tobą.